Jesteśmy tutaj razem z moimi kuzynkami. Postanowiłyśmy upamiętnić jakby naszego kochanego dziadka. Zmarł on niestety dwa lata temu, a że byłyśmy z nim bardzo związane i cały czas jakby nie możemy się z tym pogodzić, postanowiłyśmy, że na jego cześć zrobimy sobie każda po kotwicy, ponieważ dziadek był stoczniowcem, do ostatnich chwil swojego życia pracował i sam miał ta, tatuaż zrobiony taką metodą chałupniczą, także myślę, że to taka fajna, fajna pamiątka zostanie.
I'm changing apartment, I'm feeling so free. There's nowhere to go now, I can go anywhere. Nobody to meet, so maybe I will meet you. Nobody to talk, so maybe I will listen, but it's clocked.
Jesteśmy w piekle, pandemonium. Jest to studio tatuażu artystycznego i nie tylko. Rzeźby, malarstwa i figlarstwa. Generalnie pracuje u nas pięć osób.
To na wiecznej zabawie.
Chyba. Wykonujemy generalnie wszystkie tatuaże. I te brzydkie, i te ładne.
Nie robimy brzydkich.
Ja się czuję najlepiej w horrorach. I w re- realizmie.
To są te brzydkie tatuaże właśnie.
To są te brzydkie tatuaże. Tutaj za rogiem zaraz otwieramy sklep. Z muzyką, z koszulkami, z kolczykami, z pierdołami.
Z kolczykami.
Ze wszystkim.
Będą też figurki.
Z figurkami. Matki Boskiej? Też.
Matki Boskiej też może.
Matki Boskie są tam naprzeciwko.
Praca tutaj w studiu bardzo mnie uskrzydla. To nie jest taka praca, jaką każdy z nas sobie wyobraża. Tutaj jest moja rodzina na miejscu. Generalnie nie wyobrażam sobie, gdyby tych ludzi miało mi kiedyś w życiu zabraknąć, także bardzo dobrze mi się tutaj pracuje. Mam nad sobą naprawdę wspaniałych artystów, których zawsze mogę poprosić o poradę, o wsparcie. Otrzymuję to. Także jestem na bardzo, jestem w bardzo dobrej sytuacji, ponieważ mam start, którego moi koledzy po fachu nie mieli. Zaczynali chałupniczą metodą e, tatuować, musieli sami lutować igły, sami dochodzili do pewnych wniosków, jak powinno się tatuować, jakimi technikami. Ja tą całą wiedzę, którą oni musieli posiąść przez wiele, wiele lat ciężkiej pracy, praktyk, ja dostałam to na tacy od nich, także jestem im za to bardzo wdzięczna. No i tak jak mówiłam, Pandemonium to jest moje, to jest moja druga rodzina, to jest mój drugi dom.
Cześć, mam na imię Kuba, zajmuję się tatuażem w Pandemonium, najlepszym studiu w mieście. Zajmuję się tym od dwunastu trzynastu lat. Mamy najlepszą ekipę w Polsce. Dzisiaj robimy cover, rękę w płomieniach. Taką motocyklową dziarę robimy. Dzisiaj wieczorem będę na, na próbie, będę grał z moim ulubionym zespołem. Jeden z utworów, który właśnie słyszycie w podkładzie tego filmu, to jest utwór z, z naszej płyty świeżo wydanej. Ciekawe jest to, że cała płyta została nagrana na taśmę, w pełni analogowo. Nie oszukujemy, nie przestawiamy werbli, stopy. Jesteśmy prawdziwi i wam życzymy tego samego.
Dlaczego nic nie robię? Bo jestem leniwa, jestem stara, mam zmarszczki i nikt nie chce przychodzić do mnie dziarać. A przecież fajna jestem. Zapraszam. Najlepsze dziary w Trójmieście. I się zarumieniłam nawet.
Cześć, w Pandemonium robię kolczyki, także zapraszam wszystkich chętnych na jakieś kolce, gdziekolwiek. Wszędzie da się zrobić, także jeśli macie jakieś marzenia, że chcecie mieć jakąś dziurkę dodatkową, to zapraszam. Zrobimy wszędzie wszystko. Czy ja najbardziej lubię robić w sutkach? Kolczyki są przyjemne, ładny widok <laughs> i ogólnie fajne kolczyki. Sprawiają dobrze przyjemność, nie tylko mi, ale również tym, którym robię. Jeszcze kolczyki, które takie powiem, są bardziej z hardkorowszych, yy, to są mikrodermale. Jest troszkę ciężej zrobić, ale też bardzo ładnie wyglądało na skórze. No jest to fajne, takie małe brylanciki.
I'm changing apartment, I'm feeling so free. There's nowhere to go now, I can go anywhere. Nobody to meet, so maybe I will meet you. Nobody to talk, so maybe I will listen, bodies.
Studio tatuażu Pandemonium znajduje się przy ulicy Szerokiej w Gdańsku, naprzeciwko restauracji Pod Łososiem.